Tak na początku roku bywa, że są plany i zobowiązania, lecz gdy nie zasiana nowa niwa, to nie ma chęci do działania. Tak po troszeczku coś odrzucamy, może nie czas jest i nie pora, nie nagrane Bożym wiatrem płuca, czemu swe życie będę orał? Dni naszego życia szybko płyną, czasu już nie ma na odrzuty. Przecież ten rok jeszcze nie minął, potem to zrobię skokiem na skróty. Z tej listy zobowiązań wielkich dobrze, kiedy jedno się udaje, reszta zaś zawieszona gdzieś na szelkach niepotrzebna nam się wydaje.